Jestem Hubert Czochański, kustosz działu etnografii Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej w Wasilkowie. Jesteśmy w Muzeum Typu Skansenowskiego, właśnie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej. Muzeum istniejącego od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. Muzeum, w którym jako pierwszym w Polsce zorganizowano wystawę poświęconą potajemnemu gorzelnictwu, bimbrownictwu jako elementowi kultury lokalnej. Początki sięgają dziewiętnastego wieku, drugiej połowy dziewiętnastego wieku i myślę, że można by się pokusić nawet o, o datę roczną, chociaż całość zjawiska, początków tego zjawiska obejmuje dziesięciolecia. Natomiast myślę, że rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty i rosyjska carska ustawa akcyzowa, obowiązek odstawiania alkoholu do rektyfikacji, to jakby pierwszy krok na drodze do tego, że to zjawisko zaistniało. Kolejne lata to cofnięcie przywileju propinacyjnego, który dawał możliwość właścicielom ziemskim, szlachcie produkcji, sprzedaży alkoholu oraz carskie prawo i ustawę o prohibicji, które zabierały podaż i które skutkowały tym, że ta produkcja przeszła w ręce mieszkańców regionu i nie tylko. Korzenie sięgają dziewiętnastego wieku, natomiast cały wiek dwudziesty to złoty okres polskiego bimbru, nie tylko podlaskiego, ale polskiego bimbru. Okres międzywojenny, druga wojna światowa, gdzie wzrost, okres międzywojenny według szacunków to piętnaście dwadzieścia tysięcy potajemnych gorzelni, bimbrowni na terenie kraju. Natomiast prawdziwie złotym okresem dla polskiego bimbru, podlaskiego bimbru jest okres drugiej wojny światowej, gdzie spożycie alkoholu w ogóle wzrosło trzykrotnie w stosunku do okresu międzywojennego, potem, potem czasy P R L-u, no i pierwsze lata powojenne, gdzie ta produkcja była bardzo utrudniona, gdzie władze walczyły z bimbrownictwem, z potajemnym gorzelnictwem. Lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku, renesans, można powiedzieć, mnóstwo nowych bimbrowni, mnóstwo nowych gorzelni. Potem lata osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt trzy, reglamentacja alkoholu, brak podaży, nieurodzaj i kolejne tysiące nowych bimbrowni. No i wreszcie lata dziewięćdziesiąte i, i, i można powiedzieć taki trochę zmierzch też bimbrownictwa e, związany z no, jakby pojawieniem się odpowiedniej podaży.
Sam proces produkcyjny nie zmienił się zbyt mocno, zmieniły się realia, oczywiście ramy prawne, zmieniły się materiały, które są dostępne teraz, a nie, nie były, nie były dostępne w przeszłości. Wszystkie nowinki, te, co charakterystyczne, różne nowinki technologiczne, które pojawiały się w międzyczasie, one wszystkie były wykorzystywane przez leśnych bimbrowników, leśnych gorzelników. I tak między innymi ważnym momentem w historii było pojawienie się stali nierdzewnej, tej kwasówki, która umożliwia przechowywanie sprzętu pod gołym niebem. Jeżeli chodzi o sam proces produkcji, to na przestrzeni lat niewiele się zmieniało. Natomiast warto docenić i warto wspomnieć o jednak dużych umiejętnościach technologicznych, które posiadali właściciele takich gorzelni jak ta za moimi plecami, gdzie możemy mówić już o, o, o fabrykach leśnych i gdzie podaż, skala produkcji była bardzo duża i gdzie, i gdzie te umiejętności technologiczne były absolutnie wymagane i wręcz przez turystów odwiedzających nasze muzeum podziwiane. Nie tylko produkt kulinarny, nie tylko, nie tylko słynny duch puszczy, ale też okoliczności, w których ten nasz lokalny specjał powstawał i powstaje. Także warto docenić te umiejętności technologiczne i to, że pomimo różnych trudności, czy to związanych z działaniami wojennymi, czy z polityką państwa, polityką władz, czy ze statusem materialnym ludności, że cały czas produkując na własne potrzeby, co warto podkreślić, cały czas ta tradycja nie umiera i nie umarła i że nasz region może nie tyle kojarzy się z nielegalnym bimbrownictwem czy gorzelnictwem, natomiast duch puszczy jak najbardziej myślę, że jest takim swego rodzaju już znakiem firmowym Podlasia i, i, i regionu. Początek lat dwutysięcznych to dyskusja na różnych forach, między innymi Radzie Miasta, dotycząca właśnie tradycji bimbrowniczych regionu i tego, że te tradycje nie są w żaden sposób prezentowane. dwa tysiące ósmy rok to pierwsze wzmianki na temat tego, że taka, że wystawa poświęcona tradycjom bimbrowniczym regionu mogłaby się pojawić na terenie właśnie ówczesnego Białostockiego Muzeum Wsi, oddziału Muzeum Podlaskiego, czyli naszego skansenu. Rok dwa tysiące dziewiąty to szczególny rok z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że w lipcu przy okazji dużej imprezy plenerowej festynu etnograficznego w lipcu tego roku otwieramy wystawę poświęconą bimbrownictwu w regionie. Pojawia się pierwsza fabryka leśna, pierwsza bimbrownia, to ta bimbrownia, którą mamy okazję oglądać za plecami. Tak się składa, że największa, w której Domowym, leśnym, co ciekawe, co charakterystyczne dla regionu bardzo sposobem, produkowano lokalny, lokalny trunek, lokalny, lokalny bimber ducha puszczy, słynnego ducha puszczy, Bożą Zorzę, Czar Pegieru, Chłopską Drogę, Księżycówkę, Kieratówkę, Łzy Sołtysa i tak dalej. <laughs> W ostępach Puszczy, Puszcz Knyszyńskiej, Białowieskiej, również Augustowskiej. dwa tysiące dziewiąty rok to również ważny rok z innego powodu. Otóż to w tym roku, w listopadzie, o ile pamiętam, na listę produktu tradycyjnego prowadzoną przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi trafia podlaska samogonka zbożowa, a więc niejako oficjalnie staje się produktem tradycyjnym, regionalnym. I myślę, że ten właśnie rok dwa tysiące dziewiąty to taki rok przełomowy dla dokumentacji, dla jakby podkreślenia znaczenia jednak tych lokalnych tradycji, naszych lokalnych podlaskich tradycji związanych z, z wyrobem alkoholu, z wyrobem alkoholu, z wyrobem naszej podlaskiej samogonki zbożowej. Myślę, że odbiór społeczny zjawiska i ludzi związanych z tym zjawiskiem, bimbrowników, producentów alkoholu metodami własnymi, był na przestrzeni lat różny, a generalnie można powiedzieć, że pozytywny. Szczególnie dotyczy to P R L-u, gdzie w okresie Polski Ludowej podaż produktów w wielu różnych obszarach była słaba, niewystarczająca i gdzie własny alkohol wykorzystywany później przy okazji różnego rodzaju obrzędów rodzinnych, jak choćby wesel, chrzcin, także pogrzebów. Postrzegano tych ludzi jako takich, którzy radzą sobie w trudnych okolicznościach, którzy generalnie produkują na własne potrzeby i którym daje to pewne inne możliwości, dlatego że co ciekawe, w okresie reglamentacji posiadanie własnego alkoholu, że tak powiem, było kluczowe, bo można było wymieniać ten alkohol. Było niejako, stało się on niejako towarem również, można było go wymieniać na przykład na kartki żywnościowe. Dlatego, dlatego zdecydowanie postrzegano tych ludzi jako ludzi zaradnych. Tolerancja nie tylko społeczna istniała dla zjawiska, również swego rodzaju tolerancja organów ścigania, które walczyły z potajemnym, z tajnym gorzelnictwem. Odegrało tu ciekawą rolę i być może kiedyś ktoś bliżej przyjrzy się <laughs> również temu.
Tak, już, już zdecydowanie. Już w okresie międzywojennym to właśnie województwa wschodnie były tymi województwami drugiej R P, które dominowały, jeżeli chodzi o skalę potajemnego gorzelnictwa, o ilość gorzelni, w których własnym sposobem, we własnym zakresie produkowano alkohol. Co ciekawe, myślę, że to nas wyróżnia jako Podlasie w skali kraju, bo bimber pędzono szczególnie w okresie P R L u, ale też w okresie drugiej wojny światowej czy okresu międzywojennego w całej Polsce. Natomiast y, nigdzie nie robiono tego y, na taką skalę i y, w takich okolicznościach, to znaczy w okolicznościach, to znaczy w lesie, to znaczy w, w, w puszczy. I to na pewno też przyczyniło się do, i przyczynia cały czas do tego, że, że jesteśmy tak kojarzeni jako region, jako Podlasie z tym produktem regionalnym w postaci wódki zbożowej, w postaci starki. Tak, wszyscy, którzy mieliby ochotę zobaczyć, jak to w realu, można powiedzieć, wygląda, wszystkich tych zaprosiłbym na, już na przyszły sezon. Myślę, że w maju trzeba by sprawdzić, którego dnia wypadają Zielone Świątki, ale myślę, że w tym, przy okazji Zielonych Świątek, takiej dużej imprezy plenerowej, etnograficznej, którą organizujemy w maju, przełomie maja i czerwca, że tę naszą bimbrownię, myślę, że to właśnie odpalimy, jak to mówimy, napalimy w piecu. Mamy możliwość nawet postawienia brachy, tak nazywane jest zacier na Podlasiu, czyli nic innego jak mieszanina wody, mąki żytniej z dodatkiem drożdży, którego to zacieru później nie możemy niestety przegonić, przepalić, ale który też stanowi atrakcję i myślę, że całość, całość bimbrowni, która płonie, która, która żyje, która jest głośna, robi wrażenie. I myślę, że na przełomie maja i czerwca będziemy, będziemy ją odpalali. Potem kolejna impreza to jest wrzesień, Smaki Podlasia. Też duże, duża impreza plenerowa, festynowa, etnograficzna. W czasie tej imprezy też myślę zaproponujemy ludziom możliwość jakby obcowania z potajemnym leśnym gorzelnictwem i być może złapania ducha puszczy. To nasza pierwsza bimbrownia, którą w dwa tysiące ósmym roku pozyskaliśmy do zbiorów. Pozyskaliśmy ją dzięki współpracy skansenu z Podlaską Policją, z Komendą Wojewódzką Policji. I ta współpraca wieloletnia układała nam się bardzo dobrze i dzięki temu mieliśmy możliwość pozyskania już pięciu kolejnych bimbrowni. Ta, jak powiedziałem, pojawiła się jako pierwsza w, w naszym muzeum, no i jest największą jednocześnie z nich.
Możemy tu już mówić o skali przemysłowej produkcji. Jest to praktycznie fabryka leśna. Jest to bimbrownia z Puszczy Knyszyńskiej, z okolic Gródka. Tam została znaleziona przez funkcjonariuszy policji i na bardzo dużą skalę prowadzona była produkcja. Prawdopodobnie nawet do dwustu litrów bimbru dwie osoby były w stanie w ciągu doby przegonić. Produkcja miała miejsce wiosną i latem, dlatego że ważnym elementem w procesie produkcji bimbru, palenia gorzałki jest, są drożdże. Drożdże, które zamieniają cukry zawarte w zbożu na skrobie, na alkohol, a które mogą to robić w przedziale cztery czterdzieści, poniżej czterech stopni Celsjusza i powyżej czterdziestu drożdże obumierają. Dlatego w lesie bimber produkuje się późno wiosną, latem. Stoję przy piecu, w którym proces produkcyjny się rozpoczyna. Piec wykorzystywany jest na początku do podgrzania wody na zacier, a potem do podgrzania samego zacieru w dalszej kolejności. Piec wykonany jest z popularnej kwasówki, ze stali nierdzewnej, co bardzo istotne, dlatego że kwasówka, stal nierdzewna umożliwia, jej wykorzystanie umożliwia składowanie sprzętu pod gołym niebem, w lesie, w puszczy. Bardzo charakterystyczne jest to, że na Podlasiu mamy do czynienia ze destylatami z samogonką zbożową. W przeciwieństwie do innych części kraju, na przykład do południa Polski, gdzie produkuje się alkohol z owoców, słynna śliwowica łącka, gruszkówka. Podlasie znane jest z tego, że mamy tu destylaty zbożowe żytnie. Pierwotnie żytnie, współcześnie jest to pszenżyto. Natomiast to ważne, dlatego że piec wykorzystany do produkcji destylatu zbożowego żytniego musi mieć odpowiednią konstrukcję. To znaczy takiego zacieru zbożowego nie możemy podgrzewać bezpośrednio nad ogniem, dlatego że przypaliłby się nam. W związku z tym między paleniskiem a komorą piecową musimy mieć jeszcze część, do której trafi woda. Ta woda zostanie podgrzana i dopiero wodą podgrzejemy niejako nasz zacier i odparowujemy go na chłodnicę, gdzie następnie opary alkoholowe się skroplą i pojawi się wódka. Po tym, jak woda zostanie podgrzana, trafia ona do kadzi, takich jak te. Te kadzie mają pojemność tysiąc pięćset litrów, są w liczbie pięciu, więc to daje wyobrażenie o tym, jaka była skala produkcji w przypadku tej, tej konkretnej bimbrowni. Nie zdradzając być może przepisów, trzeba powiedzieć, że zacier na Podlasiu nazywany brachą, braszką, Sporo zapożyczeń z języka rosyjskiego. Samo słowo samogon to jest również słowo zapożyczone z języka ros- z rosyjskiego. Braszka to nic innego jak mieszanina wody podgrzanej do temperatury około osiemdziesięciu stopni, do której następnie dodaje się mąkę żytnią, schładza się następnie całość do temperatury około trzydziestu stopni i dodaje się drożdże. Następnie całość miesza się dokładnie i pozostawia na trzy cztery dni pod przykryciem. Bracha, nastaw czy zacier po tych trzech czterech dniach osiąga około dziesięć procent mocy alkoholowej. No i trzeba powiedzieć, że ma swoich amatorów. Natomiast zgodnie ze sztuką zacier, bracha powinien, powinna trafić następnie do pieca, gdzie zostanie podgrzana i odparowana w chłodnicach. Tak jak powiedziałem, kadzie są wielkości tysiąc pięćset litrów. Na taką kadź powinno trafić około stu pięćdziesięciu do dwustu kilogramów mąki żytniej. Właściciel tej bimbrowni nadał nawet nazwy, imiona można powiedzieć, kolejnym kadziom i takie mamy tu do czynienia z poniedziałkiem, wtorkiem, środą, czwartkiem i piątkiem. Jak mówił właściciel, taka anegdota, w sobotę odpoczywał, w niedzielę szedł do kościoła, a i od poniedziałku <laughs> kontynuował tradycję, no już wielopokoleniowe produkcji alkoholu w warunkach leśnych, puszczańskich. Kolejnym niezwykle istotnym elementem każdej leśnej gorzelni, nieodłącznym elementem są chłodnice. Chłodnice, czyli beczki, wewnątrz których mamy wężownicę, do której trafią opary alkoholowe z podgrzanego w piecu zacieru. Chłodnice, beczki wypełnione są zimną wodą i opary wężownicy zanurzonej w zimnej wodzie skroplą nam się i pojawi się produkt w postaci wódki zbożowej. Mamy tu do czynienia z destylacją w lesie. Destyluje się raz. Czasem zdarza się, że niektórzy proponują dwukrotną destylację. Natomiast zwykle jest tak, że destylujemy raz i dzięki wykorzystaniu pieca, kadzi i chłodnic jesteśmy w stanie produkować własnym sposobem alkohol. Niezwykle ciekawa bimbrownia, gorzelnia pozyskana jako ostatnia przez skansen. Kolumna rektyfikacyjna umieszczona na przyczepie jednoosiowej, bimbrownia mobilna. Czasem śmieję się, że taki wóz drzymały. Właściciel, niezwykle pomysłowy człowiek, postanowił nie dać się złapać, jak sądzę, i skonstruował bimbrownię, z którą przemieszczał się, ale która pozwalała na wyrób własnym sposobem alkoholu. Myślę, bardzo ciekawy, innowacyjny, <laughs> można powiedzieć, pomysł. Proces produkcyjny wygląda tu trochę inaczej, dlatego że wygląda on tak jak w przypadku bojlerów, które są wykorzystywane w innych celach, to znaczy podgrzana woda trafia do grzałki, tak, i grzałką podgrzewamy niejako zacier. Nie umieszczamy zacieru nad paleniskiem, tylko podgrzewamy go grzałką, można powiedzieć. Także jest to o tyle ciekawe i myślę, sam pomysł z bimbrownią na przyczepie to również jest coś, co przechodzi do historii i co chcieliśmy wszystkim jakby zaprezentować i pokazać, że również na takie pomysły ludzie w regionie wpadają i, i produkują ducha puszczy również w takich okolicznościach i przy wykorzystaniu takiej gorzelni. Warto również wspomnieć i zaprezentować gorzelnię, w której w procesie produkcyjnym wykorzystywano nie tradycyjnie zboże, nie żyto, natomiast wykorzystywano cukier. Destylaty cukrowe, tak zwana cukrówka, ona również, podobnie jak żyto, była bardzo popularna, szczególnie w okresie P R L u, wciąż jest popularna. Natomiast w przypadku cukrówki sprzęt wykorzystywany do jej produkcji różni się odrobinę w stosunku do tego, jaki wykorzystywany jest przy produkcji destylatów zbożowych, żytnich. Chodzi mianowicie o piec. W przypadku destylatów cukrowych zacier może być podgrzewany bezpośrednio nad paleniskiem. Nie potrzebujemy już przedziału wodnego, dlatego że mamy pewność, że zacier cukrowy nam się nie przypali. Mając tę pewność, nie musimy organizować wody i możemy bezpośrednio nad ogniem podgrzewać zacier, który następnie odparowywany jest na chłodnicę i reszta wygląda podobnie jak w przypadku bimbrowni zbożowych, to znaczy opary wędrują na wężownicę i w związku z tym, że zanurzamy je w zimnej wodzie, w beczce z zimną wodą, to one nam się skraplają i mamy, i mamy wódkę o mocy, tradycyjnie o mocy około sześćdziesiąt procent.